Witam serdecznie. Mariusz Szpakowski, Carmen Bohol, Filipiny. Idziemy do miasta, muszę wodę na, zabrać. Zostawić butelki musimy i lecimy do szpitala. Danika jakieś badania ma. Jakieś tam rzeczy do ogarnięcia w mieście, także zapraszam was na film.
Kasi na panday sa imo tabay duwa day.
Ah, kay kuwangan pagkahoy.
Uh, go, baby. Go, go. Maybe you can sit with lady on the front. Jedziemy. Tutaj Vanessa ze mną siedzi. Uśmiechnij się. Smile. <laughs> Jesteśmy już w klinice. Trzeba ogarnąć te badania. Mam nadzieję, że... O, no nie, kolejka jest duża. No to będzie czekanie. Urząd miasta znowu. Nie ma chętnych do płacenia. Słuchajcie, patrzcie, jakie kraty tu są. Jakby mieli ich tutaj, nie wiem, porwać. Ha? Seven March. Jak w więzieniu. Hi. Vanessa, you okay, baby? Wyszedłem na zewnątrz, proszę bardzo. <laughs> Uwaga, uwaga, sprawdzam. seventy-one point five? Very nice. Musimy wrócić o godzinie drugiej, jest jedenasta. Badania jakieś, ba, e, Danika jakieś dodatkowe badania miała. Byłem na poczcie się zapytać, bo czekam na przesyłkę. Otwarta jest w poniedziałki, środy i piątki poczta tylko. Ostatnio jak tutaj byłem, to nie było gościa. Sobie gdzieś pojechał. Oni tak właśnie robią. Przychodzą do pracy, jak jest taka mała poczta tutaj na Carmen. Przychodzą, zameldują się i wychodzą. I ich nie ma przez pół dnia. Dziewczyny na plac zabaw poszły. Tu zaraz przy szpitalu.
A, czekają na mnie. O, and you will play with daddy, yeah? Okay, here we go. <laughs> Panie sprzątają, hi! Idziemy do miasta. Kawałek jest, może ze trzysta metrów. Nie będziemy tam trzy godziny siedzieć w tym ośrodku. Słuchajcie, po, pokażę wam coś. Tego nie widziałem. Jestem na markecie. I tutaj mają takie sekcje, tylko że dzisiaj jest to zamknięte, ale wygląda na to, że jest jakiś dzień, gdzie jest otwarte i to sprzedają. Kozy, świnki, tu można pewnie kury tam dalej, bo nie widzę stąd. No, coś nowego dla mnie. A tu kuja zegarki naprawia. E, dobrze mamy tu z nimi, bo zawsze możemy zostawić sobie torby, dlatego przyszedłem, torby zostawione. Jedzonko jeszcze dla kurczaczków dokupimy. Ok?
This is a piece of chicken.
Chicken.
Yeah, yeah. Broiler chicken. And this feed is only you eat uh, ten days for chicks.
Yeah. <laughs> Przyszliśmy coś zjeść, to jest pancit canton chyba, a to jest mungos. Taki zielony groszek. Ja, ja. O, a to jest dla pana Maria. <laughs> Coś małe te kurczaki takie. Malutkie. You want manok? Manok jest, to znaczy chicken. Pokażę wam jeszcze ten mangus tak z zbliżenia, żebyście zobaczyli. Taki groszek. Słuchajcie, ta kobitka od tego internetu to mnie po prostu rozwala, no. Już ponad tydzień nie mam. Słuchajcie, płacę dwa tysiące peso za pięćset mega M B P S, pięćset megabitów. Ponad tydzień internet cały czas, haj, non stop nie chodzi, rozłącza, pięć minut chodzi, pięć nie i mam maksimum trzydzieści M B P S i no nie, takie, nie taka była umowa moja z nimi, nie? Ja im, ja im się z nimi dogadałem, że będę płacił dwa tysiące za pięćset M B P S. No i ona mówi, że technician przyjdzie do mnie. Ja mówię, kiedy? Może jutro, może dzisiaj. On mówi do mnie, może pojutrze, że ona nie wie.
Taka z nimi jest rozmowa. Ja mówię, może, może next month, następnym miesiącu może. Nie, nie, może dzisiaj, może jutro. Po prostu tak się z nimi rozmawia. No to są po prostu... Ach, już nie chcę mówić, bo szkoda słów. Welcome to the vlog. Okay. O. O, proszę bardzo. Co tu się tu dzieje, Vanessa? A? Do Anglii jedzie. She's going to U K. You okay? Danika też chcesz? You want also? Come on, jump. Żeśmy posiedzieli trochę w seven eleven, przeczekali półtorej godziny w chłodzie. No i wracamy do kliniki, po badania, po wyniki, do lekarza. Kurczę, jakąś wysypkę mam, słuchajcie. Wszystko mnie swędzi, coś mnie pogryzło i wszystko mnie swędzi. Wszystko ogarnięte, Danika znowu jakieś proszki dostała, faszerują ją jakimiś prochami, nie wiem, czy to dobrze, jak ona w ciąży, jakieś prochy będzie brała.